Oczywiście Chrystus umarł za wszystkich, ale w momencie, kiedy człowiek świadomie wybiera życie poza Chrystusem, staje się obcy. Nie, że ktoś go wyobcował, ale on sam jakby zdecydował się na to, żeby żyć poza kręgiem miłości, którą rozdaje Chrystus. Oczywiście to rozdawanie ma charakter bardzo wolnościowy. Każdy może wejść do tego kręgu i może z niego wyjść. Ale czym charakteryzują się tacy ludzie, którzy właśnie w ten sposób funkcjonują, postępują? Po pierwsze, nie mają, nie mają nadziei. Ich programy są pozornie optymistyczne, ale ci ludzie świadomie tego pozbywają się, dlatego ich narracje na temat tego świata albo są głęboko pesymistyczne, albo po prostu z jakiejś takiej wewnętrznej zazdrości negują to, że chrześcijaństwo jest religią nadziei i ta nadzieja to jest realizowanie krok po kroku tego dobra, które nie tylko wystarczy na jakiś czas, tego dobra, które można, można osiągnąć przy pomocy środków materialnych, ale dobra, które uzyskuje się, ponieważ uczestniczy się w przymierzach, w przymierzu z Panem Bogiem, w przymierzu z drugim człowiekiem, który bardzo podobnie wierzy. Wtedy ta siła i bezpieczeństwo, a równocześnie obrona przed działaniem zła jest o wiele zwielokrotniona. I wtedy człowiek może powiedzieć: nie jestem obcy.